Cześć widzę widzowianki, dzisiaj farbujemy włosy. Od tygodnia zbieram się do tego, żeby nagrać ten odcinek i tak średnio mi to przychodzi. Jest niedziela. Chciałam to nagrać we wtorek. Moje włosy aktualnie wyglądają tak. Odrościk, tu jest niby blond z żółtym, e, tu niby też coś tam. O moje włosy dba moja Paula, więc e, na pewno jak będzie reagować, to będzie mówiła: ja ci tego nie naprawię.
Ja to będę ściągać.
<laughs> Jest piętnasty, urodziny mam dwudziestego pierwszego, więc mam za sześć dni urodziny. Jej! Nigdy nie sądziłam, że będę tak blisko trzydziestki. Jak ja jestem w ogóle taka uwalona. Magda, ogarnij się. Zostańcie do końca, bo na końcu reakcja moich najbliższych. Tak. Przed farbowaniem włosów nie myjemy ich, ale nie mogą być też bardzo przetłuszczone, jak na przykład ja czekałam z umyciem włosów cztery dni. Jeżeli już musicie je umyć przed umyciem włosów, znaczy przed farbowaniem, to trzeba umyć zwykłym szamponem. Ja takiego nie mam, ale nie popełniajcie moich błędów, okej? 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 Kocham to! Jest przepięknie różowe! Wiecie, jak ja za tym tęskniłam? Za kolorowymi włosami. W ogóle jestem ciekawa, co myślicie o farbowaniu sobie włosów samej. Czy mega to niszczy włosy i na przykład gogle nie pomaga? Albo na przykład przyjaciółka fryzjerka. No taka farba, no to jest na piętnaście myć, to mi za niedługo zejdzie i nawet jakbym coś zrobiła źle, to nie będzie aż tak źle, no bo to nie jest efekt na stałe, no nie? Chodzi mi o takie na przykład rozjaśnianie, farbowanie zwykłą farbą, no bo to jednak jest ingerencja w włosa, no nie? A włos jest trudny do zadbania, no powiedzmy sobie szczerze. Naprawdę jest trudno dbać o włosy, żeby były zdrowe i ładne i piękne. Ja na przykład w ogóle nie dbam o włosy. Głowa wysmarowana. Nie wiem, czy to coś pomaga. Ej, przydałby mi się ogólnie jakieś światło dodatkowe tutaj. Jestem diabłem. Bierzemy waciki i po prostu zmywamy krem. I podobno powinno się zmyć z całą tą farbą. Idę zawijać włosy w worek i czekamy trzydzieści czterdzieści minut. Dobra, ściągamy ręcznik. Jaram się na maksa. Nie wiem, czy wy też tak macie, dziewczyny, ale jeżeli coś się psuje albo coś nie wychodzi, nie jest po waszej myśli, to ja mam zdecydowanie tak, że chcę coś zmienić w swoim wyglądzie i to zazwyczaj są włosy albo tatuaże. Może to nie jest zbyt dobre, ale dzięki temu mam super ekstra dziary. <laughs> Widzowie, jestem w pracy, zaraz zaczynam, e, za pięć minut dosłownie. Ale chciałam wam tylko pokazać, jak to się prezentuje dzisiaj z rana. Jaram się na maksa! Dzisiaj robię pazy, więc będę w ogóle fresh. Moje pazy są w opłakanym stanie. Podklejałam sobie diamenciki. Jestem już w Rybniku. E, za piętnaście minut mam pazy, ale chcę wam pokazać najpierw inspirację. To na pewno będzie na którymś paznokciu. Na pewno chcę e, ten, co tutaj jest po boku paseczek. O, to I love me. Cycuchy! Dobra, to tak wyglądają moje inspiracje. E, akurat mi napisała Nikola, że ma trochę lekkie opóźnienie. Na spokojnie zmierzam w jej stronę, mam jeszcze jakoś siedem minut drogi, więc akurat. Właśnie się rozebrałam, jestem już u Nikoli. Aha. Będziemy zaraz robić paznokietki, już się nie mogę doczekać. Dzisiaj jest jak zawsze wymagająco. <laughs> Do wyboru, do koloru. Mogę cię ostąpić z wody, proszę? Aktualnie czuję się jak Agnieszka Grzelak. Ona też zawsze nagrywa ze swoją stylistką paznokci, nie?
No paznokcie, no.
Vlogi.
Wiem, oglądałam.
Jakie dziury. Ej, patrz w ogóle, jakie zarąbiste paznokcie urodzinowe znalazłam, ale już bardzo chcę te usta, więc no nie zrobię ich, ale patrz. Nie wiem, czy wy to widzicie.
Widać.
<laughs> Chcę ci powiedzieć, że znalazłam paznokcie halloweenowe już.
Mam się bać?
Tak.
O Jezu. Ja się będę stresować pół roku. Boże, sło... No na pewno.
No nie, no te u góry nie, ale ten mózg.
I ty chcesz taki nos?
No, zakrwawiony.
No dobra.
A to ostatnie, to dziąsło z zębem. Bleh, zajebiste. Właśnie zdecydowałam, że na palcu u lewej ręki na środkowym, przepraszam, że wam tak brzydko pokazuję, będą usteczka i będziemy teraz robić usteczka.
Mam zęby na paznokciu. Nie dość, że teraz jesteś tak, dentystą, kosmetyczką do powiększania ust. Jeszcze jesteś piercerką.
I będę jeszcze robić... A nie, nie będziemy robić gemsów na zębach. Człowiek wielu talentów, no.
Ogólnie jest godzina prawie dwudziesta, a ja dalej wymyślam jakieś pierdoły i Nikola to chyba mnie dzisiaj e, zabije <laughs> dosłownie. Ale naprawdę przysięgam, że te dwa paznokcie, które nam zostają, to to będzie tylko French. I już, i gotowe. I już po wszystkim. Siedzimy tutaj trzy godziny, bardzo męczące trzy godziny. I to nie dlatego, że nudzimy się swoim towarzystwem, bo jesteśmy po prostu wyjątkowo zabawowe. Skończyłyśmy pazy po czterech godzinach, skończyłyśmy paznokcie. Moje paznokcie wyglądają tak, patrz na to, patrz na to. To jest jedna ręka. To jest druga ręka. Wyglądam bardzo naturalnie, <laughs> naturalnie, w różowych włosach. Wyglądam bardzo normalnie, bo jest bardzo ciepło na dworze, więc ubrałam się zwyczajnie w spodenki i w zwykły t-shirt. Nie mam jakiejś niesamowitej stylówy, bo to nie jest reakcja na stylizację, tylko na włosy, więc włoski są zakręcone, przygotowane. Później jedziemy na terapię i na resztę reakcji, więc zaraz przychodzi moja siostra i to będzie pierwsza reakcja. Jestem niesamowicie podekscytowana, jestem ciekawa, co powie na moje włosy. Jesteś gotowa?
Nie. Dobra, a mogę zgadnąć coś w twoim wyglądzie, tak?
No. Tak.
Włosy?
No.
Okej. Jak na Miley masz!
No.
Jakie śliczne! Chodź do światła! Jo, jakie fajne! To są twoje włosy, no.
Ej, pasują mi, nie?
No. To jest dla ciebie mały prezencik ode mnie.
Bo ja mam urodziny w sobotę, wiecie? Nie wiecie, bo...
Jak ładnie na kamerze to wygląda.
Dzięki!
A taki malutki, nie oczekuj za wiele.
Dostałam mocze!
Bransoletkę.
I bransoletkę srebrną! Sama robiłaś bransoletkę?
W końcu się doczekałaś.
Będę wracać do domu, muszę kupić mleko owsiane i robimy maczę. Moja macza i brązatka. Uwaga, ja nie wiem, czy wy to widzicie.
Widziałam, on ten jest zajebisty, ale fajne! Ej, to są chyba najbardziej mi się podobają.
Najlepsze moje pazy ever.
No. Tam jeszcze jest w środku.
Mega. Jeszcze coś jest?
No tak.
No tak. Jaki cringe. Takie rzeczy się robiło w podstawówce na kartkach.
No i to jest zajebiste.
Kocham. Jak coś, to pozwolicie, że nie przeczytam tego na głos.
Kocham cię. Kocham cię.
Dobra, widzimy się na następnej reakcji. Idę się ogarnąć i posiedzieć trochę z siostrą. Bye! A jadę na reakcję do Natalki. E, jest z Franiusiem i czekają odwróceni. <laughs> Nie obracajcie się. <laughs> Nie obracajcie się. Dobra, no.
Wow!
<laughs>
Ej, ale zajebiście!
Ładnie, nie?
Ej, zajebiście, serio! Mega ładnie. Wiedziałam, że włosy.
Franiuś, jak to się podobają moje włosy?
Ej, nie, ślicznie.
Cześć, kochanie. Ładnie?
Ślicznie, bardzo ładnie. Ale ty po prostu już miałaś jakieś różowe, pasuje tobie.
No, moja siostra do mnie dzisiaj mówi, wyglądasz, jakby jechała na Miley.
Ej, bez kitu! Nie, śliczne są. Piękne, serio. Podobają mi się mega.
Ja też i też!
Piękne są.
Od razu inaczej się czuję, jak mam coś nowego we włosach, wiesz jak?
No. Ja wstawiałam włosy albo kolczyk, ale no wiadomo, że kolczyk to by nie było takie, wiesz.
Pa! Jesteśmy teraz u Zuzi. Tutaj moja strzała, bo pukamy. Jesteś gotowa?
No, dawaj.
No to chodź.
What? Stań mi z światła! What? Ej, dziewczyno, jak ty pięknie wyglądasz, w ogóle jaka słodziutka! Ale pięknie wyglądasz w tym kolorze. Wyglądasz jak ta, mm, była taka youtuberka Banshee?
Zuzia Borucka, ona się nazywa.
Zuzia Borucka, kurwa. Serio wyglądasz jak ona.
Jak zarobić?
Cześć!
Siema.
Już do środka, czy co, ty masz jakieś misje?
Nie, siedzę u ciebie na chwilę na pewno, bo ja chcę z tobą porozmawiać.
No to haha, zapraszam.
<laughs> Jesteśmy u Mareczka. Eee, I nie wiem, z której strony on wyjdzie, więc nie wiem, czy może się gdzieś nie schowam, może za garażami. Albo ubiorę bluzę na łeb. Przecież mam bluzę z kapturem. Chyba nie widać. Cześć, Kiciusiu. Cześć.
Totalnie z drugiej <laughs> strony stoi. Cześć, Areczku.
Hej, co ty wymyśliłaś, Madzia?
Ogólnie, jak się możesz domyślić, zmieniłam kolor włosów.
Tak, widzę. To... Nie, no dawaj, no. Różowe? A to nie miało być blond?
No, chciałam kiedyś.
To czemu nie blond?
Zmieniłam zdanie.
To się fajnie wyglądają. No ale weź pokaż.
Tak?
No super. Fajny róż.
Tak? Myślisz, że mi pasuje?
Mówiłam, że to chodzi o włosy. Grałam zakład.
Nie zakładaliśmy się!
Siema, Young Leosia.
Już jestem tak, Banshee, Young Leosia, Bryska. Ładnie pasuje mi?
W sensie, ja nie wiem, czy jestem fanem takich kolorowych włosów.
Dobrze. Ja jestem zdania, że bardzo mi pasuje do charakteru. <laughs> I ta głowa tam. Ogólnie Dominisia jest tam. I co?
Zajebiście. Nałożyłaś tą farbę na całą głowę?
Tak.
I złapało ci ten cały blond.
Cały. Znaczy są prześwity, bo ja to se farbowałam, nie? Ogólnie. A nie u fryzjera.
Tak?
To jest ogólnie szamponetką farbowane, więc do piętnastu... Więc do piętnastu myć, nie? Więc, ale myślę, że będę w ogóle całe wakacje farbować sobie na różowo, bo się mega podoba. Pa! <laughs> Dobra, to tyle. Bye. Jesteśmy na następnej lokalizacji, której boję się w zasadzie najbardziej, bo jesteśmy u Pauli. Dzwonię do niej, że już jestem, że ma wyjść.
Halo?
No, jestem już jak coś.
Dobra. To ja wychodzę, staję tyłem. Dobra, jestem i rozłączam się.
Dobra, okej. Nie patrz na żadne odbicia. Cześć. Jak ty ładnie wyglądasz. No, możesz się odbić. I co?
Nie, nie no, wyglądasz sztos, to mi pasuje różowe, ale ku... I czym tyś to robiła?
Szamponetką.
Ja to będę ściągać. Teraz wychodzisz różowa do stycznia, aż nie wrócę do roboty.
Nawet w domu powiedziałam, że Pauli słowa na pewno będzie... Ja tego nie będę ściągać. <laughs> Bez kitu, ale...
Ale wyglądasz przepięknie, przepięknie.
Tak? Dziękuję bardzo. Cześć w ogóle, Mareczko.
Hej.
Cześć, Gabryśku. Ty brzuszek na vlogu pierwszy raz. Musisz mi pomóc. Bo wy... Znaczy, nie wiem, <laughs> nie wywróciłam się na ro... Mój koszyk wygląda tak, o. Spadł mi rower po prostu.
Aha.
I mi się przekrzywił koszyk cały.
Tak go.
No nie umiem.
No ja ci za bardzo nie pomogę z tym.
No właśnie wiem. <laughs> Myślałam, że mnie po prostu powspierasz mentalnie.
Wspieram cię, dasz radę, dasz radę, Magdalena.
Ej, a jakbym nadepła z drugiej strony?
A nie rozpierdolisz go? Ja to trzymam. O, jeszcze kawałek.
A, będzie git.
O!
Jak nówka.
O! Jak siadło! Widzisz się?
No. No co? O nie. O nie. Górę masz inną, to masz inne tragedia. Trochę.
Nie było twojej reakcji, co myślisz o moich włosach różowych?
Piękne są. Ja lubię różowe włosy. Sama kiedyś miałam różowe włosy.
No, widzicie.
Także
Ta opinia Grzesia to w ogóle.
facetów. No, oni nie mają, oni nie mają znaczenia.
Ja pierdzielę, no nie mogłaś wytrzymać, no oczywiście już minęło trochę czasu, musiałaś coś zrobić, no bo ja przecież ty sama nie będziesz ten w takich samych włosach przez pół roku.
<laughs> Prawda.